Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chcę Was zaprosić na klasyczną szarlotkę. Mamy jesień, sezon na jabłka w pełni, dlatego myślę, że takie wypieki są jak najbardziej na czasie. Ta szarlotka, możemy ją zaliczyć do takich jednych z najłatwiejszych ciast, jakie są. Zawsze wychodzi, wychodzi naprawdę przepyszna, wręcz rozpływa się w ustach. Składa się ona z mięciutkiego ciasta, masy jabłkowej, piany z białek i na górze również znajduje się ciasto. Szarlotka przepięknie wygląda i naprawdę jest przepyszna. Jak już wspominałam, jest mięciuteńka, rozpływa się w ustach. Przepis jest naprawdę godny polecenia, także bardzo gorąco Wam polecam, żebyście sobie wypróbowali, zwłaszcza że tak jak już wspominałam, teraz jest sezon na takie wypieki, a szarlotki to pyszne ciasta, także zapraszam. Tutaj macie listę składników potrzebnych do przygotowania naszej szarlotki. Jak widzicie, składników jest bardzo mało i są one podstawowe. Na początek do miski dajemy składniki na ciasto. Masło powinno być zimne, kroimy sobie je na mniejsze kawałeczki, a żółtka oddzielamy od białek i do ciasta dajemy żółtka, a białka sobie odkładamy na później. Zagniatamy ciasto. Nasze zagniecione ciasto dzielimy sobie na dwie części i jedną dajemy do woreczka i do zamrażarki, a drugą wykładamy dno blaszki wyłożonej papierem do pieczenia. I następnie ciasto podpiekamy około siedem minut w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu. Następnie przygotujemy sobie masę jabłkową. Do niej potrzebujemy jakieś dwa i pół kilograma jabłek, można dać troszeczkę mniej. Jabłka obieramy, trzemy na tarce o grubych oczkach, przekładamy do garnka i prażymy. Prażymy jakieś piętnaście minut, co chwilę mieszając, tak żeby nam się jabłka nie przypaliły. Następnie do gorących jabłek dodajemy dwie galaretki cytrynowe. Wszystko dokładnie mieszamy, tak żeby galaretki się rozpuściły w naszej masie jabłkowej. I masę jabłkową wykładamy na wcześniej podpieczone nasze ciasto. Następnie w misce ubijamy na sztywną pianę pięć białek i gdy już będą ubite, dodajemy stopniowo pół szklanki cukru, wciąż miksując. Ma nam powstać taka piękna, błyszcząca, gęsta piana.
Naszą pianę wykładamy na jabłka i następnie tą część ciasta, którą mieliśmy w zamrażarce, trzemy na tarce i posypujemy nasze ciasto. Tak przygotowaną szarlotkę przekładamy, wkładamy do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika, grzanie góra-dół bez termoobiegu i pieczemy jeszcze jakieś czterdzieści minut na piękny złoty kolor. Upieczoną szarlotkę studzimy i wstawiamy do lodówki. I nasza szarlotka jest gotowa. Jak widzicie, jest bardzo prosta do przygotowania. Do jej zrobienia potrzeba naprawdę niewielu składników. Ciasto jest mięciuteńkie, wilgotne, rozpływa się w ustach, także naprawdę bardzo gorąco Wam polecam ten przepis. Jest to klasyczna, przepyszna szarlotka, która zawsze każdemu wyjdzie i nikomu nie sprawi trudności. Także jeszcze raz gorąco polecam i życzę udanych wypieków.